Start, start, two, one, booster ignition, and liftoff of the Space Shuttle Discovery, returning to the space station, paving the way for future missions beyond.
Cześć! A czy lot rakiety możemy obserwować jedynie na ekranie? Otóż nie. Dziś pokażę Wam eksperyment, w którym nie tylko skonstruujecie własną rakietę, ale również będziecie mogli oglądać jej lot. Zatem do dzieła! A teraz pokażę Wam, czego będziemy potrzebowali do wykonania tego eksperymentu. A będzie to balon, opcjonalnie pompka do pompowania, klips biurowy, nić, biała kartka papieru, ołówek, nożyczki, słomka przycięta na długość około dziesięć centymetrów oraz taśma klejąca, najlepiej taka szeroka. Zaczniemy nasze działanie od napompowania balonu. Ja pomogę sobie dzisiaj pompką. Balon może być duży, żeby rakieta była okazała. Wylot skręcamy i zabezpieczamy klipsem biurowym. W kolejnym kroku najlepiej, jeżeli pomoże nam druga osoba. Ja poproszę dzisiaj Kostka o pomoc. Kostek, mógłbyś przytrzymać balon? Dziękuję Ci bardzo. Przykładamy przyciętą wcześniej słomkę wzdłuż balonu i przyklejamy ją taśmą klejącą. Dziękuję Ci bardzo, Kostku, za pomoc. Gdy słomka jest solidnie przymocowana, kolejnym etapem zadania będzie przełożenie nitki przez całą słomkę. Powodzenia! Kiedy nitka jest już przewleczona przez słomkę, możecie udekorować swoją rakietę, wycinając namalowane wcześniej elementy na białej kartce. Ja tą część mam już za sobą. Nie pozostaje nic innego, jak przymocować jeden koniec nitki do trwałego elementu lub poprosić kogoś o jej przytrzymanie. Natomiast Wy odsuńcie się na kilka metrów i pamiętajcie o tym, aby nitka była napięta. Teraz nie pozostaje nic innego, jak zdjąć klips i puścić balon. Ten krótkotrwały, aczkolwiek widowiskowy efekt udało się osiągnąć dzięki sile odrzutu. Ale co to takiego? Napompowany balon wypełniony jest powietrzem o bardzo wysokim ciśnieniu. Kiedy ściągniemy klips, gaz ucieka. O Ucieczce gazu towarzyszy odrzut balonu w przeciwnym kierunku, czyli wspomniana wcześniej siła odrzutu. A teraz Wy skonstruujcie swoją rakietę i koniecznie w komentarzu napiszcie, jaką odległość udało jej się pokonać. Do zobaczenia! Możecie spróbować z większej odległości.